Na deskach Chorzowskiego Centrum Kultury odbyła się premiera spektaklu muzycznego Kochaj i tańcz 20 lat wcześniej w reżyserii Tomasza Micha oraz Tomasza Owczarka. Musical powstał na podstawie książki Manuli Kalickiej pod tym samym tytułem.
Dużo tańca, dużo śpiewu, dużo scen aktorskich. Sama opowieść, żeby nie zdradzać za dużo fabuły, jest to opowieść o miłości, o pasji do tańca i główni bohaterowie próbują pogodzić jedno i drugie.
Spektakl jest dużym przedsięwzięciem. W trakcie zbiorowych scen przed publicznością przewija się około 70 aktorów i tancerzy, członków studia musicalowego STEP oraz młodych artystów, których wyłoniono w drodze castingu.
Dzisiaj w premierze no, będę tańczyć jak chyba wszyscy. No, wczoraj, gdy był nagrywany jeszcze ogólnie próba generalna, no to też musiałam zastępować kogoś, no to no, było ciekawie.
Przygotowania były męczące, aczkolwiek satysfakcjonujące. Mam nadzieję, że dzisiaj wszystko wyjdzie ok i trzymam kciuki, żeby tak było.
Lepiliśmy te scenki po kolei, były wyznaczane próby, więc to trwało kilka miesięcy. Pracujemy na dużej scenie od kilku dni dopiero, więc to też jest inna praca nad głosem, nad choreografią, nad koordynacją ruchową. Było ciężko, ale warto. I to jest takie przyjemne przepracowanie, można powiedzieć.
Wiele talentów, jak zawsze, nowe osoby, nowe nasze perełki, nowy nabytek i to głównie największym zaskoczeniem pozytywnym są przede wszystkim ich umiejętności.
To widowisko dużo większe niż poprzednie, które tutaj robiliśmy rok temu dokładnie, Gwiazda, gdyż mamy dwie podwójne obsady, czyli musimy podwójnie wszystko ćwiczyć. Dużo więcej zmian technicznych, dużo więcej scenografii, ambitniejsza muzyka. Bardziej dramatyczne, rzekłabym, bo Gwiazda była lekka, przyjemna, a tutaj już będzie historia, można się wzruszyć, można się zastanowić nad sensem życia, mam nadzieję.
Staramy się jak gdyby z projektu na projekt rozwijać, stawiać sobie wyżej poprzeczkę, wymagać od siebie. Ekipa też jakoś tam stała się przewija, także oni też dojrzewają, rozwijają się. Aktorzy są po szkołach aktorskich, muzycy po muzycznych, tancerze są z grupy muzycznej Step Tomka Micha, niektórzy od dziecka. Także no z roku na rok myślę, że poziom jest jakiś taki progresywny, że tak powiem.
Dojrzewamy, rozwijamy się, mamy już doświadczenie z poprzednich spektakli i na pewno chcielibyśmy robić już trudniejsze rzeczy. Ten spektakl na pewno jest dużym wyzwaniem, zarówno i technicznym, zarówno też jeśli chodzi o Fabułę od strony scen aktorskich, scen teatralnych, duże, duże wyzwanie na pewno.
Kolejny raz musical wystawiony zostanie 19 i 20 lutego oraz 28 marca. Jak przekonują jego autorzy, warto wybrać się w te dni do Chorzowskiego Centrum Kultury.
Pracują młodzi ludzie, zaangażowani, z pasją, wszystko jest zrobione profesjonalnie i włożyliśmy w to po prostu mnóstwo pracy.
Zapraszamy, bo jest to coś innego, czego jeszcze nie było w Chorzowie. Spektakl sam sobą zachęca, nawet nie trzeba o nim dużo mówić, trzeba przyjść, zobaczyć i wystawić własną opinię. Kochaj i tańcz, nie tylko o tym będziemy mówić, nie tylko to pokażemy, ale pokażemy przede wszystkim pasję. Pasję do teatru, do zamiłowania, jakie jest u wszystkich tutaj w grupie. Serdecznie zapraszamy.
Warto się wybrać na ten spektakl, bo na pewno spektakl wzrusza, daje dużo pozytywnej energii i być może dla niektórych będą też to jakieś wspomnienia.
Producentem spektaklu jest Chorzowskie Centrum Kultury.